Dobra, legit, dziękujemy bardzo panu.
Proszę bardzo, polecam się na przyszłość.
Lecimy.
Dzięki wielkie.
Pewnie.
No.
Ja się dziwię, że żaden duszek się jeszcze nie wkurwił <laughs> za to, co powiedziałam.
Nie mów hop.
Dobry. Jak życie?
A, cześć.
Zdałem licencję lotniczą.
No
Kto ci wystawił papier?
<laughs> Zdałem, zdałem, mam licencję.
Ci wystawił?
Nie, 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 nie.
Kto ci wystawił papier?
Ale to, czemu to ważne? Czy to ważne?
Tak, kto ci wystawił papier?
Zdałem, zdałem, zdałem,
Kto ci wystawił
Ale kto
melduję, że zdałem.
papier na łeb?
wystawił?
Zdałem!
Kto ci wystawił papier na łeb?
Na łeb? A to było potrzebne.
Na łeb.
Ja powiem tak. Pan William Garrett powiedział, że jak pracuję w doju, to mi papier niepotrzebny, bo mam silną psychę.
Aha!
To przekazałem <laughs> osobie od licencji i
Aha!
Ja...
poszło!
Ja pierdolę.
Poszło! <laughs> Poszło!
Ja pierdolę.
<laughs> Jest dobrze.
No dobra, to lecimy na wycieczkę.
Czy jakiś duszek może mnie przewrócić w tym momencie, bo to jest...
Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Oj, oj, oj.
Powiedział duszek.
<laughs>
Czekaj.
Ktoś dzwonił, a ja nie
Odbieraj.
Zajcew, Zajcew, Zajcew.
odebrałem. Jak to może być?
O kurwa. Nie brać uciekać.
Czekaj, kurwa, Felix, bo policja chce nas, chłopie, zjebać na lądzie.
O chuj, o chuj.
Bo on wylądował.
<laughs>
Spadamy, spadamy, policja za nami, kurwa, spadamy!
To jest.
O nie.
Stary, on wylądował, po... on wylądował pod domem i za nami policja, kurwa, jedzie i to nie... A to nie chce się unieść, gówno, spadamy w dół. O, tu się rozwalimy!
Nie.
Ja, ja...
Jest a, adwokat na miejscu.
Ja powiem tak, skrzydło, skrzydło,
Ty nie pilotujesz, ty jesteś tylko adwokatem. Pamiętaj, pamiętaj, kurwa.
skrzydło do wymiany, Felix.
Pamiętaj, jesteś tylko adwokatem.
Tylko adwokatem, tak, oj, chuj.
Broń go, broń go. Ty tylko byłeś pasażerem, stary. Broń go.
Mike po prostu... Dymi się to, Mike, kurwa.
O kurwa.
Tak.
No to chuj, poszło się jebać.
Czekaj, Felix, Felix, już dałeś? Dałeś już, Felix, ten, ten?
Pierdolili się w coś. Jak chuj.
Co?
E, to przepisanie auta?
Tak, tak, już dałem przepisanie auta.
No to, to, chłopie, to jest, to jest czteroosobowe.
Nie, jak was policja goni, kurwa, za tym, to nie, ja tam nie wsi- Ja nas, ja tam nie wsiadam.
Już nas nie goni, już nas nie goni. Jest czteroosobowe, stary.
Nie, nie, ja tam nie wsiadam, broń Boże.
O kurwa. Ty spójrz na zdjęcie, jakie Lincoln pięć minut temu wrzucił.
Dobra, ja dalej, dobra, ja się rozłączam.
O.
O kurwa.
O.
Ładne.
No.
Pytam?
Ja chyba wolę nie.
Żartowałem. Żartowałem. Przecież pierwsze co by zrobili to oho. Pewnie bym butów nie miał, rękawiczek.
O, Balasi.
A.
Także no.
Jest.
Tam jesteś Luigi. Luigi nie dzwonił, Artur dzwonił tylko.
O kurwa, brzus, spójrz na zdjęcie od Federico, spójrz na zdjęcie Empoliego.
Tak w ogóle będziemy w gazecie. A dokładnie samolot będzie w gazecie.
Widzę. Ha?
Mm, możliwe, że pan... Y, hmm, jak ten pan się nazywa? Ten pan y, sędzia Guilty zrobił zdjęcie z samolotu
Widzicie zdjęcie Empoliego?
Mhm.
na trawniku. Powiedział, że będziemy w gazecie.
A to kurwa Gareth was zajebie, tak wam powiem.
Nam się uciec. Chcesz nam przywieźć naprawkę?
<laughs> Jaką naprawkę? <laughs> Myślisz, że zadziała? Ej, ja w ogóle ja...
No mi się wydaje, że tak.
Kurde. Dobra, zaraz zobaczę co i jak.
Ja ci, ja ci, ja ci wyślę Jeepsa.
Okej, okej.
Dobra.
No.